Zakończył się nabór chętnych do zamieszkania przy ulicy Ratuszowej w Dębicy. Zainteresowanie było duże, bo zgłosiło się ponad 500 chętnych. Na najemców czeka 201 mieszkań, plac zabaw, przyjazne otoczenie, wypełnione zielenią oraz parkingi.
Jest to zadowalające bardzo, z tego względu, że na rynku lokalnym nie wiedzieliśmy, jak to będzie wyglądać. Duże miasta, Katowice, Kraków pokazały, że tam było duże zainteresowanie, co potwierdziło również u nas. Jest mnóstwo osób, które potrzebuje mieszkania, jest zainteresowanie. Myślę, że te wszystkie dokumenty, które mamy przygotować i przesłać do spółki MDR do Warszawy, zostaną poddane weryfikacji i w jak najbliższym czasie zostaną te mieszkania przydzielone.
Budowa mieszkań przy ulicy Ratuszowej to wspólna inicjatywa spółki PFR Nieruchomości i dębickiego samorządu, dlatego także nabór przyszłych najemców odbywa się wspólnie. Rekrutacja składa się z dwóch etapów. Za pierwszy odpowiada samorząd, który zebranym wnioskom nadaje punktację zgodną z przyjętymi przez radnych miejskich kryteriami. Wśród ubiegających się o mieszkania przy ulicy Ratuszowej na dodatkowe punkty mogą liczyć ci, którzy nie są właścicielami mieszkania ani domu jednorodzinnego. Druga część rekrutacji zostanie przeprowadzona przez spółkę PFR Nieruchomości. Przyszli najemcy będą zobowiązani do wykazania łącznego miesięcznego dochodu netto, np. pensja z tytułu umowy o pracę, jak również dodatkowych dochodów. Inwestycja w Dębicy to osiedle trzech czterokondygnacyjnych budynków, które pomieszczą 201 mieszkań o zróżnicowanej strukturze od kawalerek po lokale czteropokojowe.